Bardzo dziękuję stacji TVN za zainteresowanie się tym rzadkim zawodem drykiera brązownika i za nakręcenie o mnie reportażu. Link pod filmem. I oto monstrancja przywrócona do stanu pierwotnego, a nawet wygląda lepiej niż 102 lata temu. Tak wyglądała wcześniej. Powymieniałem wszystkie gwinty, które były zerwane. Dorobiłem brakujące elementy, polutowałem tak jak należy, ustawiłem figurki w pionie, wszystko wylutowałem na srebro LS45 i LS75. Tak wyglądała wcześniej, a tak wyglądają odlewy. No niestety to jest stary wyrób i już się kruszy sam od siebie poprzez mikrodefekty odlewnicze. Udało się to wszystko ładnie zrobić, ale jednak ten stary odlew jest bardzo kruchy i po tych właśnie ponad 100 latach jest ryzyko, że coś może odpaść i że trzyma się bardzo słabo. Tutaj jest glinka, lutowałem to w osłonie glinki, typ taki wiedeński, też jest wszystko wylutowane na srebro. Po wylutowaniu wszystkich łamanych elementów wszystko oszlifowałem, wygładziłem powierzchnię i przygotowałem po ustawieniu pionów, czyli skręceniu na surowo, przygotowałem wszystko do polerowania. Następnie cała monstrancja była polerowana. Tak wygląda wyrób po położeniu powłoki galwanicznej. No niestety nie można wydobyć tutaj poprzez wideo takiego prawdziwego koloru złotego, ale wydaje mi się, że prezentuje się bardzo dobrze. Tutaj jest przykład na tle mosiężnym. Złoto już nie wygląda jak złoto, jest kolor zmieniony, ale to jest właśnie efekt odbić. Zapraszam też na stronę Rzeczy Piękne pani Joanny, która prezentuje rzemiosło polskie i bardzo ciekawych ludzi. Link też będzie pod filmem. Dziękuję bardzo.